Cześć wszystkim. Zaczynamy od gąsek, bo one idą za mną oczywiście gęsiego. Tylko muszę tutaj pastucha rozłączyć. One oczywiście idą na świeżą trawę. One idą na świeżą trawę. O, chwila, mam telefon. Słuchajcie, telefon miałem, musiałem odebrać. Gąski. Odeszła mi ochota na trawę. Chodźcie, gąski! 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 I teraz mnie za przeproszeniem w dupie mają. No ale wiecie, rzeczy ważne i ważniejsze. Co dzisiaj, słuchajcie, będziemy robić? Dzisiaj wjeżdża być może przedostatnia dawka syropu. No nie wiem, no też kurczę, patrzyłem na pogodę jeszcze w przyszłym tygodniu, długoterminową. Też ma być ładnie, a jak jest w granicach tych e, no dziesięć stopni, czy tam trochę na plusie bardziej, znaczy na plusie, no dziesięć na plusie ogólnie, co ja mówię, głupoty. No ale jak jest tam plus dziesięć, czyli te dwanaście trzynaście stopni, wiecie o co chodzi, no to pszczoły jeszcze ochoczo pobierają, oczywiście jak słoneczko świeci. Dzisiaj na trochę się słońce pojawiło i powiem wam, że w słońcu było naprawdę ciepło. E, co miałem jeszcze dodać? No nie wiem, ciężko, słuchajcie, pójdziecie ze mną, zobaczycie jak tam wyglądają te rodziny, jak one są zakarmione, muszę jeszcze ramki pozabierać. No kurde, nie mam żywcem kiedy, słuchajcie, tego zrobić. Za dużo roboty, tutaj warzywa też czasu schodzi. Ja oczywiście chodzę do pracy. Po pracy też jestem zmęczony, nie ma co ukrywać. <clears throat> No ale dobra, no mniejsza o to. W każdym razie no dzisiaj będzie o pszczołach, a jutro, a zresztą jutro to będzie jutro. Dzisiaj, słuchajcie, coś nakręcimy o pszczołach, pokażę parę rodzin. A muszę jeszcze te ziemniaki popakować. No kurczę, roboty mam naprawdę multum, nie wiem co pierwsze ręce włożyć. A na piątek, sobotę z kolei będę miał chyba inną robotę. Ale to tego akurat nie będę kręcił, bo to nie jest związane z rolnictwem, także musicie mi wierzyć na słowo. <clears throat> Ja jeszcze trochę przychrypięty jestem, ale jak się robi cały czas na dworze, no to tak to jest. Nie ma co się dziwić. Dobra. <clears throat> O, jednak gąski idą, namyśliły się. Chodźcie! Gąski! No to co, ja w takim razie tradycyjnie zachęcam Was do dawania łapek w górę, bądź dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. O, jak tam ta leci. Żeby tylko nie pofrunęła. Chodźcie, gąski! Sześć sztuk, jeszcze dwie. No tam dwie sobie spacerują. <coughs> Gąski! Chodźcie, gąski.
Gąski! No, idą jeszcze dwie sztuki. No, jak przyspieszyły ten pak, zaczęły, że brama otwarta. No chodźcie, gąski! No i tak, słuchajcie, lecimy po kolei. Tu mamy taki słabszy odkład i one, widzę, wypiły. Tu ta ostatnia ramka, w sumie może nawet dwie. To on to zostawię jako zatwór. A może nie będę tego ruszał wcale. No tam na tej jest na pewno pokarm od tej, od tej strony oczywiście, nie? No, to jest ten z późniejszych odkładów. On był robiony dopiero w połowie lipca. Nie będę pokazał wszystkich, ale zaczniemy tak samo. Z tego rzędu pokażę ze dwie rodzinki, później z następnego i z następnego. No i jeszcze jak wystarczy syropu, to pójdziemy tam bliżej domu. Jest trochę chłodnawo, <clears throat> ale syrop właśnie w takich temperaturach się powinno podawać. Zapraszam do oglądania. Wtedy nie ma rabunku, no nie? Wiecie, o co mi chodzi. No i tu wam jeszcze jedną rodzinkę pokażę tak samo z tego rzędu. Tutaj ta folia oczywiście ona jest tylko tak rzucona. Ja ją, słuchajcie, poprawię. I jak zabiorę korpus, będzie tu zupełnie inaczej to wtedy zrobione. Taka rodzinka, słuchajcie, będzie miała wyjętą wkładkę, a będzie miała folię od góry z delikatnym lufcikiem. No to jest dosyć silna rodzina. No i te ramki do zabrania z tyłu, no ale to jedno może jako zatwór zostawię. Taką najlepiej z węzą nieodbudowaną. No i tu też mamy taką słabszą rodzinkę, która sobie na pewno da radę. No i tak, słuchajcie, nie wszystkie już tak ochoczo pobierają, ale te widać, że mają dużo pokarmu. No jakaś resztka została. A zostawimy, zobaczymy. Słuchajcie, jak wypiją, to przyjdę za dwa dni i im wtedy doleję. Nie będę teraz dolewał, także mi wystarczyło tego syropu. One tu mają pokarmu, to widać, słuchajcie, po ramkach, jak są zapchane.
Powiem wam tak, jest dużo takich, co została resztka i nie pobierają już. Zobaczymy, najwyżej następnym razem im doleję, a teraz je zostawię. No, za parę dni im jakąś dolewkę ostatnią zrobię. Jeżeli nie pobiorą, to będzie koniec karmienia. No, a tu z kolei, słuchajcie, głodomory wypiły wszystko, też im nalałem cały słoik. Także, no trzeba jeszcze, słuchajcie, te dwa, trzy, dwie, trzy dawki podać dla świętego spokoju. No i tak, tu w tym ostatnim rzędzie, słuchajcie, większość rodzin, no nie, tu pobrały, to im dolejemy jeszcze, ale no, słabo pobierają. W praktyce tu każda rodzina coś miała. A akurat tą resztkę z wiaderka im wleję. Jedno wiadro, jeszcze zostało drugie do wylania. Także no już mniej pobierają. Dużo mniej pobierają. Wcześniej musiałem, a nawet cztery takie wiadra mieć. To jest czterdzieści litrów. No nie całe, no tam plus minus. No dobra, ja będę ziębił gniazda. Widzimy się przy tamtych ulach bliżej domu. No i tak, tu ta rodzinka w praktyce nie pobrała. Może było półtorej centymetra. Ale tu nie ma co się dziwić, one będą zakarmione, przypuszczam, bo im lałem cały czas do takiego wiaderka dwa i pół litra. Ale dobra. Słuchajcie, pokażę wam ze dwie, trzy rodzinki i widzimy się na podsumowaniu. Te głodomory wypiły, ale nie ma co się dziwić, bo tu jest słoik pół litra. Będę musiał im tu jeszcze na ostatnie dni dołożyć jeden słoik. Albo dam po prostu swojej rodziny obok ten pojemnik. Tam widać, że pokarm mają, wy tego nie będziecie widzieć, ale na pewno muszą być zakarmione. Przecież ile one tych słoików dostały tu. Trochę wleciało tych półlitrowych przez dwa tygodnie, teraz trzeci tydzień. Oczywiście nie codziennie, ale w pierwszym tygodniu można było powiedzieć, że tam chyba dwa dni tylko minąłem, było codziennie, a później tak co drugi dzień różnie. Tu jest, słuchajcie, ostatnia rodzina i one tak samo miały jak ta pierwsza nalane. Widać, że te wypiły trochę więcej, z jakieś dwa trzy centymetry. No i coś tu jeszcze piją, ale myślę, że już zbytnio pobierać nie będą. No te tutaj, jak zwykle, słuchajcie, niezadowolone. Nie wiem, co one takie złe. No i do końca nie wypiły, ale im dolejemy, to jest silna rodzina.
Dobra, potrzebuję drugiej ręki. No, a tu im, słuchajcie, całkiem dobrze idzie. Dwa słoiki do dolania. Rodzinka na ośmiu ramkach. E no, tym tu dobrze poszło. Słuchajcie, ostatnio zalałem prawie całe wiaderko tam, bez pięciu centymetrów. Upiły dużo, no ale silna rodzina, nie ma co się dziwić. Tak, słuchajcie, ja byłem zajęty czym innym, nie dałem rady nakręcić zakończenia, ale zakończenie nakręcimy tutaj z pola. Jak rodzice obierają marchew, marchew mamy taką w tym roku. No, wygląda ładnie, także będzie co jeść. Tu jakaś podwójna się trafiła. No, na dzisiaj to tyle. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć. Hej. No, no i najważniejszego zapomniałem dograć jeszcze na płachcie, przecież marchew się suszy. No tyle tutaj marchwi zebraliśmy <clears throat> z takiego kawałka. Plus drobna marchew oczywiście, ale drobnej nie kręcę, bo to jest drobna i tak jest dla gęsi.
Dla kur.
No, gęsi, kur. No i suma summarum, słuchajcie, na sam koniec wygląda to w ten sposób. Trzy małe płachty, ale dla nas w zupełności wystarczy. Tu jeszcze ziemniaki mam do przebrania dla kur, także trochę roboty jeszcze jest. Na dzisiaj to już tyle. Trzymajcie się, cześć. Hej.